Witam wszystkich. Dawno nie nagrywałem filmów, bo jest nieciekawie. Zimno, jest osiemnastego luty. U mnie zaczął się sezon lęgowy. Zaczęły się kluć już młode. Pokaż tutaj. O, siedzi. Dwa się wykluły. Pantoszki. Ogólnie pięćdziesiąt par ma jajka, już się klują. trzy cztery dni i będą na tym mroźnym powietrzu. Gołębie wczoraj wypuściłem, troszkę pochodziły. Jakoś pana Jastrzębia nie było. Kolega mnie prosił, żeby nagrać jakiś filmik. Także nie bójta się, dawno nie nagrywałem. Myślę, że jak zdążę, to jeszcze w marcu będzie pierwsze lotowanie. Tutaj też się chyba kluje. Młody. Pokaż. No. Jajeczko już troszeczkę nadbite. Także niech skakuje. Zobaczymy, co z tego będzie, czy te młode przeżyją. Ale nadają temperatury dodatnie, także myślę, że dobrze będzie. Akurat do marca to będą się nadawały już do puszczenia. Młode powinni pierwsze wyjść wcześniej w tym roku, ale zobaczymy, co to z tego będzie. W tym roku zamówiłem sobie obrączki, także będę zakładał swoje obrączki z imieniem, nazwiskiem. Jeżeli będę lotował, ktoś złapie, to będzie wiadomo, że to jest mój gołąbek. Przejdziemy do następnych wariatów. Tak jest na lubelskim. Tu jest następna buda szwagra, ale trzyma same pocztowe. Tu są kolczate i parka Budapesztu.
Tą parkę miałem do sprzedania. Klient się rozmyślił, także została dla mnie. Goni ją na jajka, samczyk. Para z dwudziestego roku. Fajne gołąbki, zobaczymy, jakie młodych po tym będą. Reszta siedzi na jajkach. Jajka tak samo są za dwa trzy dni do wyklucia. A tu mam takie samoloty, które codziennie są ganiane i bardzo dobrze chodzą. Same bociany. Dwie pary berlingów. No i para czepeli. Budapesztańskie takie sobie do ganiania, ale gołębie mocno chodzą. Nagram krótki filmik, bo oni schodzą z jajek, tak żeby tego nie zaziębić. Trzy, cztery pary są niesparzone. Ogólnie jeszcze z dziesięć Budapeszty mam do sprzedania. Dzisiaj wystawiłem na Olixie, bo już mnie znudziło to parzenie. Samice były oddzielone, które stare pary to się moment odnalazły, a które chciałem poprzeparzać, to wraz nie mogę tego przeparzyć. Także filmik nagrany, krótki, ale coś tam jest. Można sobie zobaczyć, komu się podoba, to fajnie, komu nie, to niech nagrywa swoje filmy. Także następny film to będzie, jak gołębie w marcu będę puszczał na sto procent. Dzięki, na razie, pozdrawiam.